Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Cacper dziewięć, odcineczek z Bloons Tower Defense Battle pięć. A na samym początku chciałem was zaprosić szybko na mojego social media, które, do których link macie tam na dole w opisie i bez zbędnego przedłużania lecimy do gry. Tadam! Ale dzisiaj, uwaga, jest odcineczek specjalny, bo jest odcineczek z tą oto osobą.
Z Szymonem, a k a. Co, co po polsku. Cześć, siema.
Także witamy Szymona, tutaj macie jego piękne zdjęcie, tam, zaraz tak bardziej tam, o tam, tam na dole, e, żeby wszyscy widzieli.
<laughs> Serio.
<laughs> Tak, naprawdę. No.
Jeszcze na początku chciałem się poprawić, nie gram pięć, tylko w Bloons T D pięć jest Bloons T D Battles i Bloons T D pięć. Taka mała aluzja, mniejsza, tylko chciałem wspomnieć.
Jasne. Rozumiem, rozumiem to w pełni, także słuchaj Szymonie, ja odbiorę sobie tylko dzienną skrzyneczkę i lecimy z oczywiście koopem.
<laughs> Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Jak najbardziej.
Mm, play co-op. Jakieś specjalne wymagania co do map? Czy tak, jak cokolwiek.
Ty decydujesz, twój odcinek, ty decydujesz.
Dobra, polecimy, żeby nie było za łatwo, to bierzemy jakieś intermediate. Tak, dobrze przeczytałem oczywiście.
Spoko. Intermediate.
Cio.
<laughs>
<laughs> Dobra. Um, chyba że advanced. O kurde, nie, nie, aż tak.
Um, advanced, nie wiem, chyba, chyba nie, chyba nie.
Nie, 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 lepiej aż tak dobrzy to my nie jesteśmy.
Podstawowe rangi.
Um...
Jak ja dzisiaj zacząłem w to grać, rozegrałem jeden meczek przed tym, przed tym odcinkiem, więc wiesz.
O nie, nie, to co ty, to my lecimy na beginnera. Uh, Z-Factor.
Nie, no znaczy nie, no w sumie dobra, jak tam chcesz.
W sensie, e, rodzaj mapy beginner, ale...
Dobra, ty decydujesz, ty decydujesz.
O, okej, zapraszamy Szymona.
Ja wiem, o co chodzi.
Oczywiście pozdrawiamy wszystkich, których nazwiska tu się pojawiły, bo nie chciało mi się ich blurować w żaden sposób, a Szymon się zgodził, żeby jego było, więc...
Dobra. Tak, nie mam z tym żadnego problemu i tak mam jakąś tą grupkę na Facebooku, to dość sporo osób i tak już widziało.
Właśnie, dokładnie. Poza tym...
Spam w, w zaproszeniach już i tak jest, więc no dobra, zaczynamy.
Poza tym wszyscy widzieli twoje zdjęcie na środku.
<laughs> Dokładnie, dobra.
Okej. Okay.
Gramy.
Um, gramy.
<clears throat> Z twojej strony wychodzą, więc e, ty startujesz, tak?
Ile jest pieniążków?
Mam tobie przesłać pieniądze?
Możesz, możesz, jak najbardziej.
No to masz, startuj, rozbuduj coś dobrego, a ja tu poczekam sobie na razie. Jako że tutaj jestem troszeczkę dalej.
Jasne, jasne. Git. Ogólnie powiem ci śmieszną sytuację, jest to, że to z twojej startują, ale jak już dałeś pieniążki, to nie pogardzę. Um.
Z mojej? O Boże święty! Rzeczywiście, to zielona to jest moja, myślałem, że zielona jest twoja, a ta szara jest moja, o Boże święty.
Aha, widzisz. Taki bajer. Dobra, na razie dam jedną małpkę. Dobrze, da sobie radę. Potem jedna triple dartsu lepsze.
No to bez problemu. Mhm. Mm, dobra, to skoro już masz tą mapkę, to sobie ją ulepszaj.
Także git. O, dziękuję, dziękuję. Dobrze, jest git. Teraz wszystko ładnie broni.
No i teraz jesteśmy ubezpieczeni.
<laughs> Dobra, teraz ty sobie coś postaw, gdzie tam już uważasz, teraz ja tobie będę dawał pieniążki.
Mm.
Okej, umawiamy się, że ty startujesz gry, czy ja mam o tym ten?
No dobra. Um, ty startuj, niech ci będzie. Ty startuj, tak więc co powinienem postawić?
No dobra.
O, bo w sumie nie mam dużo.
Mm, wiesz co?
Chcesz taką mapkę tak samą? Bo w sumie...
Um, możesz dać kanona, żeby rozwalał te mocniejsze kanony, albo ninja.
Um, no to poczekaj, to musi, to play, to graj, bo jeszcze nie mogę.
Albo wiem, pineski, postaw pineski tam na tym drugim krążku, nie na tym pierwszym, tylko na tym drugim. Pineski w środku.
Um, tym drugim od prawej?
Tak, tak.
E, nie mieści się tam.
Nie? A na trzecim?
Hmm.
Um, tak, jest.
Jest, no i super.
Dobra, no to gramy.
Dobra, leci. I, i oj, dobra, ty się tym zajmuj. To jest twoja, dostajesz dzisiaj.
Dobra. Dobra, dobra. <laughs> Tak, tak, bo zapomniałem.
Ja nagrywam, to ty dostajesz inną rolę.
No dobra, no to nie.
No to o, właśnie, pieniążki.
Zaczynajmy kolejną rundę.
Proszę, proszę, tutaj.
Wszyscy. Dobra, dobra, jest nice.
Ładnie, ładnie, i o to chodzi.
<clears throat> Um, iść w, iść w te shurikeny czy track sprayer?
Mm, no, to jest dobre pytanie, ale ja bym poszedł chyba w ten, w tax sprayer bardziej jak na razie.
Okej. Dobra, no to zbieramy.
Bardziej nam się przyda. Bo shurikeny potem są mocniejsze, ale teraz to wiesz, teraz to i tak.
Mhm. Tak, i, a i tak jeszcze, i tak jeszcze nie mam odblokowania tej.
No właśnie, także...
Tylko dla, tylko dla niej opłaca się w to iść.
<laughs> Racja.
Tak szczerze.
Mm, dobra, w każdym razie...
Dobra, tak więc zaraz to będzie. Jeszcze. E, prześ, masz pieniądze? Prześlij mi troszeczkę.
Mm, jasne, już ci przesyłam full, proszę.
Nice, dobra. To teraz co robimy?
Mm, ja bym postawił coś ogólnie już na metale, żeby się zabezpieczyć. Myślę nad jakimś czarodziejem.
Mm, dobra, to ja już stawiam czarodzieja. E, tuż za trakiem, tuż za tym różowym stawiam.
Jest co? No dobra, ogólnie chciałem go postawić, ale spoko.
Mm. No dobra, to, to stawiaj. Proszę.
O, dzięki, dzięki.
<laughs>
Tylko poczekaj, tylko najpierw muszę mieć pieniądze.
Siebie. E, dobra, to ci przesyłam już, e, proszę.
O, super, super. Mm, to ja go postawię w tym mie-, oj, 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 Andrzej, Andrzej. No tak, super, wielki napis, który mi zasłania, e, gdzie mogę go postawić.
<laughs> To no, wiem, też tak miałem przed chwilą z tym track sprayerem.
Dzięki. Mm.
Dobra, zaczynamy rundę.
Okej, git. Oj, <laughs> sorki. A, przyspiesz.
E, dobra, włącz, włącz, włącz.
Dawaj, dawaj, ty, ty, tobie daję. Dzisiaj ty jesteś za to odpowiedzialny.
Dobra, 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 bo, bo tak odkliknęliśmy się dogadać nie można było.
<laughs> No nie, czemu ja to klikłem?
Włączamy dalej. Jakby coś będę... Jak coś będę po prostu od razu włączał, nie?
Dobra, nic, nic, nic.
Jeżeli będzie... Będę po prostu non stop włączał rundy i jeżeli będziesz chciał, żebym poczekał, to po prostu powiedz mi, żebym poczekał i wtedy będę, wtedy będę czekał. Mm, dobra.
To jest dobry pomysł. Pamiętajcie, ten oto pan zna się na rzeczy. <laughs>
<laughs> Jak najbardziej.
O tak.
Dobra. <clears throat> Mam trochę...
<clears throat>
Oj, powiadomienia głupie. Włączę sobie wibrację na szybko. Nie chcę, nie chcę YouTube'a.
Jasne. To ja zestartowałem gierkę.
Mało mnie interesuje w tym momencie.
<laughs> YouTube'a.
Co zrobiłeś?
Właśnie, właśnie. E, to ja wystartowałem gierkę, jak ty powiadomienia robiłeś.
A, wystartowałeś, dobra.
A, widzisz, taki bajer.
Jezu, ją zinsertowałem i takie kurde.
<laughs> O nie, nie. A wiecie, jeżeli jest oczywiście kwestia YouTube'a, to, to, to też wbijajcie oczywiście na kanał kolegi i zostawiajcie dzwoneczki u nas obu, także wiecie, bo to ważna sprawa. Tak tylko mówię.
No, ja, wie, wiecie, nie, ja, ja was ten, ja zobaczę, kto to widział i nie zostawił suba, bo ja, ja umiem, ja wiecie.
<laughs> Właśnie.
Ja potrafię ludziom uprzykrzy, ten, uprzykrzyć życie, nie?
No wiadomo.
Sami się prosicie o to.
<laughs>
Wiadomo. Dobra, Cacper, ulepszasz coś konkretniejszego?
Także...
Czy sama chomikować?
E, tak, cały czas tego Wizarda ulepszam, ale już wiesz co, mogę go zrobić na e, tornado, żeby odpychało wszystko z powrotem do ciebie.
Aha. Mm, tak, tornado się przyda, zdecydowanie.
Super.
Robimy ten, yy, Regen Rainbow?
Ojej, możemy spróbować, ale nie damy chyba rady, mi się wydaje.
Mm. Dobra, może lepiej nie ryzykujmy. Dobra, po prostu to przejdźmy.
Mówię, nie. Dzisiaj normalnie spróbujmy, ale będziemy mogli spróbować kiedy indziej. Tak jak najbardziej.
No, macie, że oboje chyba dawno dość w tą grę nie graliśmy bynajmniej.
Mm. Tak, to prawda. Mogę jeszcze zrobić miotacz ognia. Co wolisz?
Mm, wiesz co, moim zdaniem ja zawsze stawiałem oba. Jeden taki, jeden taki, gdzieś obok siebie.
A, taki z ciebie cwaniak. Dobra, na początku dam miotacz ognia, żeby czyścił wszystko, bo sobie już powoli nie dajemy rady.
Spoko.
A potem zrobię tor tego, tornado. Dobra, bo ile on? cztery tysiące dwieście, ja mam już trzy tysiące osiemset, super. Mm, o...
Już masz cztery tysiące dwieście.
Super, dzięki. Ogólnie myślę nad tym, nad podstawieniem powoli farm, bo jednak bez farm nie zajdziemy chyba daleko, takie wrażenie tylko.
Um, no, tak więc e, ty stawiasz farmę, czy ja mam stawiać?
Jak chcesz, masz je ogólnie wylewelowane?
Czy oboje musimy?
Masz je wylewelowane w jakikolwiek sposób?
Um, um, mam e, trzy dwa wylewelowane.
trzy dwa, a dobra, powinno starczyć. Chyba, nie wiem. Czyli trzy dwa.
Mm, dobra, no to muszę pozbierać tysiąc na farmę.
Nie musisz. <laughs> Stawiaj.
No dobra. <laughs> E, tu gdzieś w kącie tu postawię, bo w sumie po co? E,
Żeby było jak najbardziej ekonomicznie.
myślę tak gdzieś... O, tu będzie git. Postawię sobie po środku jeszcze farmera, to będzie dookoła niego się wybuduje wszystko. E, dobra, teraz e, e, oboje dostajemy e, z tej farmy, czy tylko ja?
Super. Mm, tylko ty, tylko ty.
O, mhm, dobra, to ty też będziesz robił.
Ale będziesz mi przesyłał jak coś, nie? Więc luz.
Aha, no dobra, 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 spoko.
Jedna osoba, nie ma sensu, żeby dwie robiły.
<clears throat>
Po prostu ty sobie pobudujesz, będziesz mi przesyłał pieniążki jak coś. Mm, dobra, to ja jeszcze póki...
Okej. Okay. Ulepsz sobie widoczność tego, ulepsz sobie widoczność e, tej małpki twojej, żeby widziała pełne.
A, niby można. <laughs> To ma niby sens, słuchaj.
To by się przydało. Mm, dobra, idziemy w ten sposób.
No i startuj, startuj.
E, tak, tak, tak. Ulepszyłem sobie coś akurat w tym czasie.
Dobra, super, właśnie widziałem, jak się farma rozrosła.
<clears throat>
Mm, to już jest, to jest dwa, nie? To jeszcze nie jest trzy. Czy to już jest trzy?
Um, nie, to jest, to jest dwa, to jest dwa.
Nie, to jest dwa. Dobra, dobra.
Trzy już będzie taki budynek. Nie, ale najpierw sobie, ale najpierw sobie wolę postawić chyba drugą.
Wiem, wiem, dobra. Oj.
Spiesz proszę.
Spoko.
Wolę sobie postawić drugą farmę.
Mm. Okej, git. Ja ci na razie wszystko daję i ulepszę jak tylko się da. Mm, którą mam ogólnie rundę?
Okej.
A, trzysta piątą git.
Okay. trzydziestą piątą.
Trzeba uważać, bo niedługo pójdzie sterowiec, a nie jestem pewien, czy ten czarodziej da sobie z nim radę.
Mhm.
Mm.
E, nawet raczej wątpię, szczerze mówiąc. Um, dobra.
Jest co? Dobra, zastartuję. Mm, w której chyba czterysta druga idzie? Nie, nie, niemożliwe. Co ty, na pewno nie idzie sterowiec tak szybko. Sterowiec chyba pięćdziesiąta albo sześćdziesiąta. Mm.
Nie jestem pewny, dlatego ja bym szedł powolutku, wiesz.
Jasne, dobra, to w takim razie... Mm.
Jak masz hajsy, to przesyłaj, ja już sobie ją zaraz stawiał. Bo ja mam trzy trzy mam ulepszoną, więc bez problemu z tym akurat będzie.
Dobra, to wiesz co, dam ci.
Dobra, startujemy.
Dobra, super. Mm. Dobra, to wiesz co, dajesz mi, ja postawię super małpę po prostu zaraz.
E, ty chcesz.
No tak, tak.
Ty chcesz? Dobra, to masz.
Tym razem... A wiesz co? Okej, bo myślałem, że farmę najpierw ulepszysz. Najpierw ulep jest to...
Nie, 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 dobra, dobra.
No dobra, dobra. Jak chcesz.
Dobra, dobra.
W takim razie...
Ja sobie, ja sobie poradzę, to już leci, tak więc bez problemu, to jest trzy dwieście na jedną farmę.
Mm... Dobra.
Spokojnie, ulepszaj sobie.
Git. To ja ci teraz wysyłam pieniądze. Także łapaj.
Mm, nie, dobra, wiesz co, mogłeś najpierw ty sobie ulepszyć, moim zdaniem.
Nie, na luzie, damy radę. Słuchaj, żebyś miał jedną farmę, to wtedy więcej pieniążków równa się szybsze ulepszenia potem.
Mm, no dobra.
Dobra, lecisz z koksem.
Dobra.
Jeszcze dajemy radę, więc jeszcze możemy sobie na to pozwolić. Mm, gitara.
Mhm. Jak chcesz, to szybko sprzedaż farmy i ci oddaję hajs, nie? Dobra, ej, bo ja już mam, bo ja, bo ja już zaraz drugi ulepszenie jest.
Na chillku. Wiesz co, to możesz mi wysłać pieniądze teraz jednak.
No dobra.
Git, ile pieniążków jest, super. Bo już trochę jednak nie dawało sobie rady i teraz zbieraj sobie na farmie, ja sobie powoli będę ulepszał zasięg.
Mhm. Dobra, to zaraz ulepszę sobie.
Mm, okej.
O, dobra, weszło ulepszenie w farmę, którego w sumie i tak nie potrzebuję, ale dobra, jest to jest.
Super. Okej, o, tu by było Regen Rainbow Farm.
Mm, zaraz będzie kolejne.
Hmm.
Na tej rundzie byłby.
Tak, tak. <laughs> Ale można też później w sumie.
Mm, dobra.
O, i to już gdyby nie było tej małpy na lasery, to już byśmy mieli przerąbane.
No, zeczka. Dobra, e, kliknij przyspieszenie, okej.
Nie wiem, czemu znowu klikam, że to twoja robota. <laughs> Sorry. Dobra.
Nie, dobra, spoko. Nic się nie, nie stanie.
Wczuwam się za bardzo.
Czekaj, bo stawiam, bo stawiam teraz ten, stawiam farmę.
Jasne.
Okej, dobra, można nas ściskać.
Git. Lecisz, lecisz z koksem. W ogóle ile to jest dziewięćdziesiąt rund? To nie, idealnie, bo już sobie lecimy jedenaście minut, a ten, a, albo siedemdziesiąt, coś takiego, nie wiem.
dziewięćdziesiąt? Nie jestem pewny.
Nie mam pojęcia. <laughs> Ja tak samo.
Nie jestem pewny. E, ty wziąłeś e, ten średni poziom?
Dobra i... Mhm, medium.
No to sześćdziesiąt pięć masz. Czyli jeszcze dwieście rund.
Co ty gadasz? To jest za krótko może być. E, dobra, nie, chociaż rundy są coraz dłuższe. To może nie będzie za krótko.
No tak, będą coraz cięższe i dłuższe.
<laughs>
Zdecydowanie. Mm, dobra.
Dobra, git.
O Jezus.
O, i, i to była właśnie ta runda, choć na luzie, na luzie, zdecydowanie na luzie.
E, dobra, dała radę na easy. No może nie, nie, może nie aż tak na easy, ale dała radę. To najważniejsze.
Dobra, trzymaj hajs.
E, przyspiesz.
Chociaż nie wiem, czy ja nie będę potrzebował tutaj teraz hajsu.
No, przyspiesz się. No. E, mam ci przesłać? Bo mam pięć i pół kafla.
Wiesz co, daj, daj.
Masz wszystko.
Jest, dobra, super, teraz nie będziemy mieli problemów. O, ale zapiszczałem. <laughs> A, okej, nie, teraz na chillku. Mm, zdecydowanie.
No, tak więc zaraz postawię sobie czwartą farmę i będzie można robić co się chce w sumie.
No, to wtedy będziemy już kozaki.
Dobra. Leci czwarta farma w tym momencie już.
Mm.
Dobra, niech się ulepsza.
Jest. A tych farm tak powinieneś mieć sześć, bo są na takim poziomie, że postaw ich jak najwięcej. <laughs> Dobra.
No w sumie zdecydowanie nawet mi się zmieszcza.
<laughs> Na chillu. Na chillu, na chillku.
Ale zmieszcza mi się, no.
Mm, kurde, ta wioska. Niestety nie mam tych wiosek. Oj, czekaj, czekaj, spowolnijmy to. Zatrzymajmy ten, tą karuzelę.
Um, Nie mogę ich tam, nie mogę tam, chciałem kolce tam postawić.
Spokojnie.
Dobra, to trochę za późno, ale dobra, nie jest źle, nie jest źle.
Panuję nad sytuacją. Nie, nic nie przeszło, słuchaj.
Um,
Mm, hmm.
dobra, ma, masz ulepszaj tam, nie? Ja ci przesyłam hajs w tym momencie. Nie potrzebuję go na razie.
Wiesz co, może... Mm,
Powinienem też coś postawić chyba. Zaraz postawię kolejną, ten, postawię małpkę po prostu, super.
wiesz co? Wiesz co, daj mi po prostu hajs, ja teraz zrobię, po prostu ulepszę to jeszcze bardziej. Po prostu prześlij mi teraz pieniążki, Przys przysyłaj mi teraz cały czas.
Mhm. No dobra, to masz. Mhm.
Chodź może, dobra, chodź na większym speedzie. Mm, nie, dobra, spokój, spokój. Na razie jest spokojnie. Myślę, czy zbierać na Sungoda, czy Robomonkey robić.
Um, moim zdaniem tak samo jak z, tak samo jak z tym Appreciance e, powinieneś oba postawić.
Czekaj. Oba, no to dobra, to zrobimy najpierw Sungoda, spróbuję zrobić.
Znaczy najpierw Sungoda, najpierw Sungod, bo on jest le, le...
Hmm. Dobra, wydaje mi się, że...
a ten...
Albo nie, dobra, nieważne nic.
Mhm.
Mm, myślałem, czy by czarodzieje nie sprzedać, ale potrzebujemy tak na niewidzialne czegoś.
No powiedz.
Dobra, lećmy.
Aha, zdecydowanie. Mógłbyś po prostu ten postawić, e, jak to się nazywa?
Okej.
E, domek, tę wioskę właśnie.
Wioskę. No. Dobra, jakbyś mógł jeszcze pieniążków dosłać. Okej, Dart Monkey.
Tak, przesłałem ci wszystko.
Super, no super, level up Dart Monkey, ale nie chcę już tego widzieć. A, ja się dziwię, co jest, a to oświetlenie mi zasłania, okej.
<laughs> Okej.
Mm. Dobra, to startuj.
No dobra.
sześćset pieniążków i mamy e, Sungoda.
Mhm.
I uwaga, dam, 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 jej, mamy.
No dobra, no to już masz.
Oj, teraz to.
Nice. I to, to już powinno te, no to już patrz, to już bez, bez problemu.
<laughs> Jej, gitara.
Mm, dobra, rank upy mi wchodzą, fajnie, dobra, fajnie, mam.
Mm.
Wchodzi w tym momencie startujemy.
Dobra, super. Mm, Monkey Sense, dobrze.
Mm, to co, postawić tą wioskę?
Wiesz co? Postawię, postawię. Daj mi tylko chwilę, tylko zrobię jeszcze na tornado tego.
No. Okej, okej. Bo chciałem ja postawić, nie? Ale dobra, jeżeli ty chcesz, to spoko.
Możesz też postawić, tylko czy masz już tak ulepszoną.
Nie ma problemu. Um, trzy dwa bodajże mam ulepszoną.
To ja nie wiem, która wystarczy na ten. Nie mam pojęcia.
No dobra, to, to może ty lepiej postaw. Żeby, wido-, widocz-, żeby niewidzialne widzieć, to ja mam ulepszenie. Żeby niewidzialne.
Ha, a wiesz co? Ja nie mam. <laughs>
A, dobra, to, to sprzedaj, ja postawię.
A i tak, niech mi się leveluje. Postaw swoją po prostu obok.
E, dobra, tak żeby sięgała, postaram się. Dobra, tu już nie sięgnę. Mm, czekaj. Mm, spadaj napis. Eee! Dobra.
<laughs> Okej.
Em, w ten sposób. E, bam i bam. Proszę cię bardzo.
Oj, dziękuję bardzo. Znasz się na rzeczy, chłopie.
<laughs> Wiadomo.
Mm, lecimy.
<laughs> Dobra, mm, jako że mam sporo hajsu, to postawię może jeszcze kolejną farmę.
Git. Mm. Farmy, farmy, farmy.
Em, mm, postawmy ją gdzieś. O tu, tu się zmieści.
Super.
Nice.
I to mi się podoba. Jesteś po prostu Szymonem biznesu. Inaczej cię nie nazwę. Mm-hmm.
<laughs> Szymonem biznesu powiadasz. No dobra, może i być.
Tak, dokładnie.
Może być tak.
Mm.
E, tu się mi jeszcze zmieści w zasięgu.
No to mieść, upychaj. Upychaj jak najwięcej.
O, papa, teraz to już hajsy lecą tak, że kurde.
Naprawdę, to już jest... No, możemy sobie pozwolić praktycznie na wszystko.
Mówisz, już tak nie, nie ma litości po prostu.
Mhm, dobra, startujemy kolejną rundę.
A.
No, Cacper, nie żeby coś, ale zostało nam pięć rund.
Jest, co tak szybko leci?
<laughs> I zaraz, i zaraz wyleci, i zaraz wyleci jakiś B F B, nie?
Hm.
Teraz na sześćdziesiąt leci chyba B F B.
Ale to ch- i tak.
Nie, nie chcę cię smucić.
A, luz.
Właśnie.
Bezproblemowo.
O, no, ule, ulepszaj tą drugą, już ci daję hajs, nie?
O tak. <laughs>
No i nice. I zaczynamy kolejną.
A, chill. Na luzie. Powiem ci, że jak takie coś mogliśmy na harda polecieć, a nie.
No.
Następnym razem zrobimy harda po prostu.
Aha. Zdecydowanie, bo, bo, bo zbyt easy, no co, ja tutaj się bawię w...
Właśnie widzę, bawisz się w farmera.
<laughs> No chyba ci dzwonią do drzwi.
O tak, jak chcesz, możesz mi wysłać jeszcze hajs. Mówisz? Szczerze, sam tego nie słyszałem.
No dobra. A właśnie słyszałem taki twój dzwonek typowy.
<laughs>
No ja takiego na pewno nie mam. E, dobra, wysyłam ci hajs.
Ding dong, o, dzięki.
Zaraz sobie będę ulepszył.
Oj, pięknie.
Dobra, i startujemy. E, nie to, nie to, nie to, nie to, o.
Oj, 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 spokojnie, nie szalej. Dobra.
Bo coś mi się jakieś powłączały, kurde, płatności głupie.
<laughs>
E, a ja chciałem tylko włączyć rundę.
A widzisz, chciałeś, chciałeś, ale się...
Tak, wiem, każdy, tak, każdy, każdy wie, co Cacper chciał powiedzieć.
Rady nie dałeś. <laughs>
<laughs> E, dobra, o, pa, pa, patrz, pa, patrz, kurde, patrzcie, co odblokowałem.
Ach, dokładnie. Uuu, grubo.
Pięknie.
Ładnie.
No, grubo.
O, jak chcesz, możesz mi dać trochę pieniążków, to zrobimy tutaj burzę śnieżną.
Mm, chyba cię nie stać już jeszcze.
Jeszcze. Mm.
No, ale zaraz będzie.
I uwaga.
No, już chyba.
Trz, już tak jest. Dobra, mamy burzę śnieżną.
Nice.
A, fajnie, powiem ci, że fajnie. Jak to jest ostatnia runda, to masakra.
Tak, to jest, to jest ostatnia runda.
No to już...
Muszę cię zasmucić.
To hello, darkness.
Skype mi się wylogował na telefonie. Dobra, jestem, play.
Ej, halo, czemu mi się chciało rozłączyć gra?
You have been disconnected, would you like to connect?
Co? Czy naprawdę kliknąłem jest? Kliknąłem no.
Kliknąłeś nie?
Pojawił mi się komunikat.
Wiesz, że wy-, wyłączyłem, bo, bo mi się poka-, bo mi się włączył Skype randomowo.
O co chodzi?
Halo, słychać mnie?
No bo ja kliknąłem nie, bo myślałem, że czy chcesz się rozłączyć, tam pisało, ja nie kliknąłem.
Dobra, czy wyłączyło mnie na chwilę? Aha. O Boże, a wiesz, że to się po prostu w tym skończyło. <laughs> To się skończyło teraz i ten, i, i ja dostałem normalnie e, nagrody.
O ja. No nie, a ja nie dostałem nic, a to była <laughs> ostatnia runda.
Wszystkie. <laughs> Tak, to była ostatnia runda i do tego już skończona i mi się włączyło.
O nie.
<laughs>
Szymon, masz w pierdzie.
Oj.
To do mojego Skype'a, nie wylogował mi się Skype normalnie.
No i super, no i super.
Ej, chyba mnie nie było słychać przez chwilę.
No nie było, nie było. Nie, ale coś,
No, coś, coś się, coś się, coś się ścina ten Discord.
coś, coś się zepsuło i nie było cię słychać.
Kłopota. No, to powtórzę jeszcze raz, mam to gdzieś. Dobra. <laughs>
No i co, słuchajcie, tym smutnym akcentem oto kończymy ten odcineczek, ale żeby nas pocieszyć, zostawcie łapę w górę, oczywiście wbijajcie na kanał Szymona, tam link jest na dole w opisie, bądź nawet tu adnotację może pojawi, zobaczymy, czy nie będę leniwym grubasem, także tego się przekonacie sami. Co, jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. Szymon, czy masz coś do powiedzenia? Na koniec tak.
E, w sumie co? E, każda łapka mile widziana, no co? Zostawcie, jeżeli chcecie, to zostawcie subskrypcję. Niczego nie zmuszamy, ale byłoby nam bardzo miło. No i co? Jeżeli e, mój komentarz, powiedzmy, w jakikolwiek sposób wam się spodobał, możecie wrzucić, e, wbić do mnie na kanał, również zostawić suba. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Chyba nie mam więcej nic do powiedzenia. Pa, pa!
No nie, na razie.